Dziś w wideoinformatorze modelowe modele łużyckich modelarzy, pionierzy lubańskiej spółdzielczości i ich prezent dla pionierów Lubania, bicie rekordów przy wracaniu do życia i autor poczytnych mrocznych kryminałów Marek Krajewski. Setki godzin żmudnej, ale niezwykle pasjonującej pracy oraz miliardowe pokłady cierpliwości. Samoloty, samochody, statki, pociągi, a nawet i czołgi. Pojazdy wszelkiej maści i przeróżne ciekawe obiekty architektoniczne. W dniach 3 i 4 października w Galerii Łużyckiej odbył się szósty międzynarodowy łużycki konkurs plastikowych i kartonowych modeli redukcyjnych. Tym razem o puchar starosty lubańskiego i burmistrza miasta Lubań konkurowało ponad 70 modelarzy, zawodowców i amatorów w każdym wieku, którzy wystawili łącznie prawie 250 modeli. W zawodach uczestniczyli modelarze z Czech i Polski. Oprócz konkursu w sobotę odbyły się warsztaty modelarskie, zaś w niedzielę miało miejsce szkolenie modelowania i druku 3D oraz oficjalne nagrodzenie zwycięzców. Zainteresowanie było ogromne, to też w tych dniach przez lubański tret przewinęły się tłumy. Niesamowitym pracom można było się bliżej przyjrzeć podczas specjalnie przygotowanej pokonkursowej wystawy. W niedzielę wyróżniono najlepszych autorów prezentowanych prac. Nagrody i puchary ufundowane przez lokalnych włodarzy, prezesów i szefów firm trafiły do rąk zwycięzców konkursu. Nagrodę Grand Prix za najlepszy model konkursu otrzymał Marek Matuszczak za model HMS Bellona. 2 października uroczyście świętowano jubileusz 50-lecia Lubańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W przemowach podkreślono szczególnie miastotwórczą rolę spółdzielni, bo gdyby nie blisko 2000 mieszkań zbudowanych w jej zasobach, Lubań nie ściągnąłby mieszkańców z ościennych gmin i nie mógłby rozwijać się w obecnym kształcie. Niezwykle sympatycznym gestem władz spółdzielni było ufundowanie i odsłonięcie pomnika upamiętniającego pionierów ziemi lubańskiej, osoby, które po wojnie stworzyły w naszym mieście zręby polskiej państwowości. Pod obeliskiem umieszczono akt erekcyjny i pamiątki dla przyszłych pokoleń. W południe 16 października przez pół godziny wiele osób miało zajęte ręce. Co robili? Ratowali, a właściwie uczyli się ratować, a przy tym bili rekord. 16 października obchodzimy bowiem Europejski Dzień Przywracania Czynności Serca. Właśnie tego dnia już od kilku lat polscy uczniowie w ramach akcji organizowanej przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy solidarnie i z wielkim zaangażowaniem starają się pobić dotychczasowy rekord w jednoczesnym prowadzeniu resuscytacji krążeniowo-oddechowej przez jak największą liczbę osób. W tegorocznej edycji nie mogło zabraknąć również lubańskich szkół.
Wzięliśmy udział w tej akcji, ponieważ oczekiwania młodzieży wciąż rosną, a dzisiaj na tych zajęciach mamy również możliwość przećwiczenia RKO z użyciem urządzenia do defibrylacji.
Rekord pospołu bili uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1, Gimnazjum nr 3 oraz Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu. W sumie w akcji uczestniczyło około 100 lubanian. 17 października odbyło się spotkanie autorskie z Markiem Krajewskim zorganizowane przez Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Lubaniu. Powieściopisarz, najbardziej znany z mrocznych kryminałów toczących się w połowie XX wieku we Wrocławiu, uwiódł przybyłych czytelników opowieścią o tym, jak pisze, co pisze i dlaczego pisze.
Ja nie ośmieliłbym się pisać o Lubaniu, dlatego że jestem przekonany, że w Lubaniu jest bardzo wiele zdolnych osób, które potrafiłyby napisać dobrą książkę, dobrą powieść osadzoną w realiach historycznych, powiedzmy, czy też no, współczesną powieść. Ludzie zdolni są wszędzie. Zatem nigdy bym nie ośmielił się wchodzić komuś w jego topograficzne królestwo. Myślę, że w niejednym takim mieście jak Lubań pojawi się gwiazda lokalna, która może lokalny teren, nie tylko lokalny teren opisać, ale i zaistnieć na arenie polskiej.